No, to idą pogody.
Czego chcesz ode mnie?
Deszcz dawaj. No good.
Nie pocisz się w tej kurcie?
Na dowe siwek.
Come on, motherfucker! Zaraz będzie kaboom! <laughs> Aż mi się muzyka przycięła. Czy ja mogę coś wskrzesić jeszcze? Mogę jednego rębacza.
Czego chcesz ode mnie?
Kurwa, wiedziałem, mówiłem ci, baranie łbie!
Baranie łbie, kurwa, mówiłem ci. 8 razy ci mówiłem. Dawaj, Dagona. Mgłę zagraj, mglaki wyciągnij. A czekaj, jeszcze mu pierdolne.
Za północ! Za Temerię!
Za Temerię, suki kocie, potworzasty. Czy mogłem wypuścić poronca? Release poroniec! Same karty Radowida, uuu, remix. I na 20 meczy przegrałeś ile? Nie przegrałem ani jednego. No to nieźle, nieźle. Tak, mamy drugie zwycięstwo. Ile tu było teraz? Jaki to był wynik? Bo nie ogarnąłem zbytnio. 2-1, nie? Dobra, lecimy dalej. Yeah! Good for... O, coś mi się kolor ustawił na myszce różowy. What the hell? What is it good for? Absolutely nothing! Here we go again. Who? Pal, dzięki za follow, stary. Rage quit co dwie rundy był, ja ci mówiłem, remix. Musisz zapętlić, który mieszkaniec? Teraz to leciało to?
Żołnierze! Do ataku!
12 coinów w puli, kochani, minuta 26 do betowania.
Zabijałem za mniej.
Pokażesz talię Falik? Pewnie, ale po tym meczu. X-Ray, prześwietlenie nam zrobi. Hu! Ha! Yeah! Good for nothing! Hu! Yeah! Dobra, gramy. Pierdolić. Posiłki bym wolał na łapie, ale nie chcę ryzykować już. Hu! Yeah!
Dopiero zobaczyłem emotki, no bo już mam ulubioną kaza. <laughs> Krasnoludzki browarek dla wszystkich. 40 gier, ale 10 przegrałem, bo uczyłem się, w jakim momencie to combo grać, okej. W pierwszej rundzie, jak miałem na ręce Redancika i posiłki, to już nie musiałem za bardzo myśleć. No, to jest mega dobre combo, jeżeli chodzi o pierwszą rundę. Good for absolutely nothing.
Redania!
Yeah.
Za Kaedwen!
35 coinów puli, 18 sekund, kochani, zaraz zamykamy betowanko.
Oddział za mną!
Oddział za mną. Uchwalę Radowida.
Witaj, wybrańcze.
Uuu, co tam się święci?
Jesteś jednym z nas, czy nie?
<coughs> O, płotka.
Salut!
Uuu. Yeah. What is it good for? Kurde, nie wiem, wiecie? Czy mi się opłaca płotkę ściągnąć? Czekajcie, ja mam setnika i mam Geralta inni.
Tu o honor rębaczy z Greenfield się rozchodzi.
Pod Henselta gra skubaniec. Czuję, że to będzie gra pod płotkę. Nie wiem czemu, mam takie dziwne odczucie. To on skopiował. Czy ja dostałem od niego? Jaskra dostałem, co nie? No, Jaskra się skopiował. Dwa rogi dowódcy będzie miał.
Przegrupować się!
Oglądałem Jotko? Widziałem tylko highlighty, mieszkaniec. Czym dłużej czekasz, tym gorzej remix. Chociaż wiesz, jak masz na ręce ich, to spoko w sumie. Najgorzej, jakbyś chciał to odpalić pod koniec, jak masz w graveyardzie ich i w chuj kart w graveyardzie innych nieozłoconych. Wtedy są kłopoty. Tak, co on zrobił? Zagrał to gówno. No to będzie tą płotkę próbował ozłacać. Nobody told me. Co ja mogę zrobić tutaj? Czekajcie sekundę. Ja to spasuję, pierdolę. Lecisz!
Idziemy.
Lecisz tam na tą płotkę ostro. I ruch dowódcy zaraz. Kurde, by to się przejebać, bo ona mu będzie wracać cały czas.
Czarne chmury zebrały się nad Temerią.
Mogłem mu ją wypierdolić. Nie, źle zrobiłem. Good game, Nefraus, no.
Ale w sumie jak wszystkimi kartami wyjedzie, to będzie dobrze.
Mam złe przeczucia.
I zobaczymy. Hold on to the vision in your eyes.
Z przyjemnością.
Ja bym musiał mieć rębacza na ławce. Jedzie, ciśnie tam na tą płotkę, kurwa, grubo.
Plotki podróżują szybciej od wiatru. Chcesz pokoju?
Oh fuck, ja zapomniałem, że ona się nie...
To o niego walcz.
Kurwa, zapomniałem, że to będzie siła bazowa. No, tośmy przejebali chyba. Ja miałem ściągać od razu w sumie. Dobra, czekajcie sekundę. Jedź, jedź czegoś, dziadu. Kurwa, jak to zrobić? Jeszcze mi się lać chce masakrycznie. Jak to zrobić? Geralt Igni. Odzłocić go. Ściągnąć go i zagrać jeszcze raz.
Za północ! Za Temerię!
Jest płotka. Spasował. Setnik. Odzłocić. Geralt Igni.
Na twój zły dzień.
Wypierdolić. Ona jest odzłocona teraz, tak?
Przecie nic nie mamy.
Rębacz, Setnik, Geralt Igni, Atrapa, Geralt. Fuck you, X-Ray, fuck you! Witamy w Bangkoku, motherfuckers! Pa, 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 ra, pa. Setnik, gdzie jest setnik jeszcze jeden w deku? Jest. Dobra.
Siema Bercik, witam. Ta, ta, ra, tam, ta, ra, ra, tam, ta, ra, ra, jakby to teraz zrobić? Kurwa, jakby to teraz zrobić? Sabrina.
Jestem gotowa.
Ta, ra, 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 ra.
Nie mam już nic do stracenia.
Ta, ra, ri, ra, ra, ta, ta, ra. Najgorsze, co może być, to jak on ma szali na ręce.
Dla ciebie zawsze.
Fucking hell. Jak on ma szali na ręce, to jesteśmy pozamiatani. Dlatego ja bym poczekał ze ściąganiem tego gówna. Ale jak to złoci znowu, dobra. Myślę, że jest dobrze.
Nie pocisz się w tej kurcie?
No graj, graj ziomuś.
Czego chcesz?
Nie ma. Good game, my friend. About me. Ale żeby tego nie spierdolić teraz, co? Geralt na pierwszy rząd. Nie, bo nam... Czekajcie, ja bym na Barona musiał wyjechać, żeby tego nie przyzwało z powrotem. Nie mogę błędu popełnić w tej grze teraz. Baron na Vernona. Vernonem go zdzielimy przez łeb.
Nie mam już nic do stracenia.
Tererem. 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 Tererem.
Kurwa, wiedziałem, mówiłem ci, barani łbie!
Tererem. Tererem.
Nie nadużywaj mojej cierpliwości.
Czego chcesz ode mnie?
Pióro jest potężniejsze od miecza.
See you later, man! Pa, pa. Ta partia pokazuje, dlaczego warto grać setnika, Venice. <laughs> Po co setnik ktoś pisał? No właśnie. No mieliśmy kiedyś Bercik, ale naprawili.
<laughs> Udało się, chłopaki. No ja wiem, Sivro, ja wiem, ale my mieliśmy akurat dobre karty na łapie, bo inaczej by był kłopot. Dlatego Filipa jest potrzebna w pizdę jego mać. Siemano, Bartas. Rozjechany. <laughs> Dobre, co? Może highlighta zrobimy z tego. Damy mu good game. Dobra, kochani, tutaj było 2 do 1, wygrana, troszkę szczęśliwa w sumie, ale ja też zrobiłem misplaya, także on miał dużo szczęścia, że to wyszło tak jak wyszło. Dajcie mi sekundkę, zaraz wracam, idę sobie zapalić cygaro zwycięstwa, półtorej minutki i gramy dalej.